Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli w Państwa Fiat Ducato od dwa tysiące szóstego rok do dwa tysiące dziewiątego rok zauważyli uszkodzony klosz lampy tyłu, nie panikujcie. Procedura wymiany nie jest skomplikowana, ale wymaga staranności. Najpierw sprawdźcie, czy uszkodzenie ma charakter mechaniczny, na przykład pęknięty plastik, czy dotyczy tylko dekoracyjnej części. W przypadku luzu lub uszkodzenia podświetlenia, konieczna jest pełna wymiana. Do prac przygotujcie podstawowe narzędzia: śrubokręt krzyżakowy, może być także płaski, oraz ząbkowaną szczotekę do usunięcia kurzu. Zaczynając od strony prawej lampy tyłu, odwinięcie trzy zatrzasków z tyłu obudowy mogą być ukryte w kolorze podobnym do karoserii. Następnie odłączcie przewody elektryczne, unikając ich nadmiernej siły, aby nie uszkodzić łączników. Stary klosz usuwajcie delikatnie, wypychając z gniazda, bo często ma luz. Pamiętajcie, że nowy element powinien idealnie dopasować się do kształtu, sprawdźcie dopasowanie przed montażem. Po zainstalowaniu nowego klosza, podłączcie przewody, zatrzaskujcie zatrzaski i sprawdźcie działanie diody. Gdzie szukać oryginalnego lub kompatybilnego klosza? Sprawdźcie oferty w sklepach internetowych, ale zwróćcie uwagę na numer katalogowy. Często podawany jest jako dziewięćdziesiąt milionów dwieście piętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć lub dziewięćdziesiąt milionów dwieście piętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Warto porównać cechy materiału z oryginałem, na przykład odporność na U V. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.